Czy można na próżno przyjąć łaskę Bożą? Okazuje się, że można. Witajcie drodzy spiżarnianie, witaj Joanno.
Witaj, Przemo. A może y, można przyjąć do pustego czegoś, co jakby nie ma gdzie przyleci, nie chcemy współpracować, tak?
Tak. Słuchajcie, powiem wam szczerze, tęskniłem za wami, cieszę się, że już możemy się znowu, znowu spotkać w, z Bogiem w Jego Słowie razem, bo to jest zupełnie inna jakość spotkania niż wtedy, kiedy spotyka się człowiek sam. Kiedy jesteśmy we wspólnocie, kiedy jesteśmy w grupie, kiedy jesteśmy, jesteśmy razem. I ja to mam, ja mam to poczucie, że, że jesteśmy, że jesteśmy razem, więc wskoczmy już do tego słowa, które, które dzisiaj przygotował dla nas Pan, przygotowała Matka Kościół i Joanna, tradycyjnie coś mamy do rozszerzenia, tak? Tak, rozszerzenie.
Tak, tak. Żebyśmy mogli dobrze uchwycić, o co chodzi, w, zwłaszcza w pierwszej części dzisiejszego czytania, to przeczytam półtora wersetu wcześniej, jako kontekst wprowadzający, bo wtedy będziemy wiedzieli, jakby z czego wyrasta to, ta uwaga, ta rada, którą tutaj Paweł daje.
Mhm. Dobrze, to, to ja wyświetlę to słowo i powiem, jakie są namiary tego słowa, które jest w czytaniu w liturgii dzisiaj. To jest drugi list do Koryntian, rozdział szósty, wersety od pierwszego do dziesiątego, a ty przeczytasz, Joanno?
Ja przeczytam z piątego rozdziału, dwudziesty b, czyli drugą część i dwudziesty pierwszy werset. Czytanie z listu, z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą, współpracując wraz z nim.
Napominamy was, abyście nie przyjmowali na próżno łaski Bożej. Mówi bowiem Pismo: w czasie pomyślnym wysłuchałem cię, w dniu zbawienia przyszedłem ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Nie dając nikomu sposobności do zgorszenia, aby nie wyszydzono naszej posługi, okazujemy się sługami Boga przez wszystko, przez wielką cierpliwość wśród utrapień przeciwników, o, wśród utrapień, przeciwności i ucisków, w chłostach, więzieniach, podczas rozruchów, w trudach, nocnych czuwaniach i w postach, przez czystość i umiejętność, przez wielkoduszność i łagodność, przez objawy Ducha Świętego i miłość nieobłudną, przez głoszenie prawdy i moc Bożą, przez oręż sprawiedliwości zaczepny i obronny, wśród czci i pohańbienia, przez zniesławienie i dobrą sławę.
Uchodzący za oszustów, a przecież prawdomówni, niby nieznani, a przecież dobrze znani. Niby umierający, a oto żyjemy. Jakby karceni, lecz nie uśmiercani. Jakby smutni, lecz zawsze radośni. Jakby ubodzy, a jednak wzbogacający wielu, jako ci, którzy nic nie mają, a posiadają wszystko. Amen.
Tak, pozwoliłam sobie na taki, taki wstęp, dlatego że kiedy dzisiejsze czytanie rozpoczyna się...
Przepraszam cię, Joanno, to to wytniemy. Jakbyś mogła delikatnie przesunąć kamerkę, żeby ikonka się zmieściła cała w tym. O, przepraszam, zacznę od początku.
Proszę uprzejmie.
Mhm.
Pozwoliłam sobie na y, wprowadzenie tego fragmentu z tego względu, że y, jak później mamy stwierdzenie, że współpracując z Nim, czy współdziałając z Nim, prosimy was, żebyście nie przyjmowali na próżno y, łaski Bożej, hojnej miłości Boga, to teraz jest pytanie jakby, dobrze, no ale w konsekwencji czego to jest, tak? Mamy wrażenie, że to jest następstwo.
No właśnie. Mhm.
I w takich sytuacjach warto zwrócić y, swoje oczy na to, co jest wcześniej i y, dobrze się składa, dlatego że myślę, że to jest fragment, który dosyć nas może nastręczać kłopotów. Już wiemy, co znaczy pojednanie z Bogiem, że to jest Bóg, który czyni nas przyjaciółmi mimo grzechu. Tak, to jest zmiana w ogóle nastawienia, relacji, traktowanie zupełnie inne. I teraz jak to się dzieje? Przez to, że Bóg przyjmuje na siebie, wchodzi w to, co jest dla Niego obrzydliwe. Bo grzech nazywany jest w Starym Testamencie toebach, obrzydliwością w oczach Pana.
O.
Wszelkiego rodzaju zło. I teraz Bóg to obrzydliwe przyjmuje w siebie, jakby czyni siebie tym, przyjmując to, jakby siebie stawia w takim świetle, po to, żeby nas w ten sposób jakby zabrać od nas to, a nas zanurzyć swojej sprawiedliwości. Bo zło przyjęte przez Boga, jakby zło niwelowane jest od razu, bo Bóg taki jest. I teraz, kiedy Bóg nas przemienia tym samym, usprawiedliwia, podnosi, to mówi nam w konsekwencji jakby dalej tej, jakby krok dalej od tego Bożego działania, czy po tym Bożym działaniu, Paweł mówi, no to bierzmy się razem do pracy, tak, skoro Bóg tyle robi, tak, On nas czyni przyjaciółmi, On nas to zabiera, to współpracujemy, synergeo, współpracujemy z Nim i proszę was, tak, proszę was, żeby ta Jego nieskończenie hojna miłość w waszym wnętrzu jakby nie trafiła w pustkę, tak? Czyli nie było tak, że Bóg daje taką hojną miłość, to dobra, generalnie jakby nie, nie, nie bierzesz, tak? Że Pan Bóg strzela, rzuca, a nikt nie łapie.
Mhm.
I dlaczego Paweł na to zwraca uwagę? Paweł mówi, zobacz, Bóg mówi, ja przychodzę ci z pomocą, tak? Teraz zbawiam ciebie, więc przyjmij tą nieskończenie hojną miłość Pana Boga, bo w niej żyjąc nie wleziesz z powrotem w to bagno, w którym siedziałeś. Dalej doświadczysz, że jesteś ciągle uwalniany. I Paweł mówi, to się dzieje dzisiaj, tak? To nie jest tak, że to było kiedyś, nieważne, nie wiem, dotyczy, nie dotyczy, nie wiem w jakim stopniu, tylko że to się dzieje dzisiaj dzięki temu, co przyjmujemy, dzięki temu, że Bóg uwalnia, usprawiedliwia, na siebie bierze, zmienia nas w przyjaciół. Nie On siebie wobec nas, tylko nas zmienia w przyjaciół, oddalając to, co nas dzieliło i mówi, ja dzisiaj, tak, dzisiaj chcę, żebyś doświadczał, że jestem blisko i wtedy we wszystkich trudnych sytuacjach, to w ogóle nie ma znaczenia, tak, te wszystkie trudy, chłosty, więzienia i tak dalej, je się przeżywa zupełnie inaczej. Nagle okazuje się, no tak, Bóg wszystko przemienił. Czyli cokolwiek by nie przylazło na mnie, to przejmowane jest jednocześnie przez Niego. Więc jeżeli ja zechcę pozwolić, że On, biorąc to na siebie, daje mi jakby w zamian nieskończenie hojną swoją miłość, a nie ociepla mi moją, swoją nieskończenie hojną miłością to, że ja umiem czy nie umiem, tak, tylko daje mi w zamian, to nagle doświadczamy tego, że inaczej zupełnie percepujemy rzeczywistość.
Jest to takie zdanie, Joanna, które by sugerowało, że jednak w tej, w tej łasce Bożej, w tym Bożym działaniu są pewne takie okienka transferowe. To znaczy trzeba wykorzystać moment, w którym to jest, bo potem może tego nie być. W czasie pomyślnym wysłuchałem Cię, w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. To kiedy jest to teraz? Że ten pomyślny czas, nie?
No,
Który trzeba wykorzystać, bo potem może już go nie być.
tak, no właśnie, widzisz, nie wytłumaczyłam, co to znaczy to kairodekto. To oznacza czas przyjmowania. Czyli to jest czas, który my przyjmujemy.
A, czyli to nie jest czas w kalendarzu, to nie jest czas w kalendarzu, tylko czas mojej decyzji, tak?
Tak.
Czyli tego, co ja, tego mojego otwarcia.
Tak, tak. Tak, że kiedy my przyjmujemy, to doświadczamy, że Pan Bóg nas wysłuchuje.
Okay.
Czyli po to jest ta hojna miłość Boga, żebyśmy my przyjęli ją i wtedy doświadczymy, że, że On cały czas, że jesteśmy wyzwalani, tak?
Hmm.
I wtedy zupełnie inaczej przeżywamy rzeczywistość. Bo tam jest kairos. Kairos to jest czas, są dwa określenia czasu w Biblii, kairos i chronos. Chronos oznacza czas chronologiczny, czyli ten numeryczny, prawda? A kairos oznacza ontologiczny, jakby czas zmiany, tak?
Tak.
Zmiany ontologicznej, której którym podstawą jest wyzwalanie, które przynosi Pan Bóg. Stąd kiedy my przyjmujesz, to dostajesz.
Wiesz, to zatrzymajmy się może przy, właśnie, właśnie przy tym kairos, bo ja to określenie wielokrotnie słyszałem w takim kontekście, to jest taki czas, w którym jakby Pan przechodzi, nie? Pan ym, przechodzi i działa właśnie i jakby yy, to pamiętam gdzieś tam właśnie z, z takiej mojej młodości, że to było takie bardzo motywujące dla mnie, że to jest ten czas, w którym Pan przychodzi, te, teraz trzeba to wykorzystać, ale to de facto było chronos, bo to był jakby, rozumiesz, jakby ktoś przechodzi i teraz albo wykorzystasz to, albo, albo, albo stracisz.
Tak, tak. Albo stracisz. Pewnie, pewnie pamiętasz tą, te sformułowania, kiedy mówiono, że no lękaj się Boga przychodzącego obok, który może nie wrócić, prawda, jak nie zauważyłeś.
Nie?
Lękaj się łaski straconej.
No, tak, tak, tak. Jak nie podejmiesz, jak nie podejmiesz decyzji w, w tym czasie, może już nie być okazji. Nie?
Nie ma czegoś takiego, nie ma czegoś takiego.
Hmm.
W imię Jezusa ogłaszamy. Prawda jest taka, nie ma czegoś takiego, że Bóg nie wróci, że straciłeś. Bóg jest.
Mhm.
Dlaczego Pan Bóg nam pokazuje swoją tożsamość przez imię Jestem? Tak? I Bóg cały czas dziadko, dlatego Paweł mówi, ej, chłopie, siedzisz przed rzeczywistością Boga. Bierz.
Marnujesz, marnujesz czas, bo twój czas jest jednak chronos, tak?
Tak, tak, tak. Ty marnujesz czas.
Szkoda życia.
Byłbyś szczęśliwy, marnujesz emocje, marnujesz wysiłki, jakby szkoda.
Mhm, mhm. Mhm.
Paweł mówi, no jak ockniesz się, to zaczniesz zupełnie inaczej przeżywać rzeczywistość, bo będziesz wiedział, że Bóg tu i teraz zabiera i obdarowuje.
Mhm. Słuchaj, tu mogliśmy, tu moglibyśmy właściwie zamknąć to nasze dzisiejsze spotkanie, tę, tę rozmowę, ale jest coś takiego, co, co jest dla mnie jednym z takich moich ulubionych, kiedyś to mnie to nawet śmieszyło, takich określeń. Oręż sprawiedliwości zaczepny i obronny. Co to jest ten oręż sprawiedliwości zaczepny <laughs> i, obro- i obronny? Bo to brzmi naprawdę dobrze.
E, tak. E, I tutaj e, e, mamy dokładnie określenie broni.
Mhm.
Broń, która jest bronią sprawiedliwości w prawicy, tak, i, i w lewicy. <laughs> I teraz niestety...
Mhm. Czyli, czyli miecz i tarcza, tak można by powiedzmy mniej więcej zinterpretować.
Tak, dokładnie tak jak mówisz, jest całkiem możliwe, że właśnie oznaczało to i tarczę, i, i miecz, ale co jest ciekawe, że to ma służyć przyjmowaniu Bożego usprawiedliwienia.
Czyli to nie jest przemoc, w żaden sposób nie o nią tu chodzi. To nie jest jakby atak, tylko chodzi o to, żeby drugiemu człowiekowi przekazać, że Bóg go usprawiedliwia, że Bóg go wyzwala, że Bóg go podnosi i że to jest jednocześnie dla niego też obroną i obroną przed złem, które nas oskarża, tak?
Mhm.
A jednocześnie przekazem.
Czyli to nie jest jakby zaproszenie do walki, do walki duchowej, tak? Za pomocą oręż, oręża sprawiedliwości zaczepnego i obronnego, że stajesz i, i walczysz.
Zaczepiasz szatana i mówisz mu, że Bóg cię usprawiedliwi, co on na to?
No na przykład. No, no, no ja bym aż, aż tak daleko to może nie szedł, no ale powiedzmy, że stajesz do walki z szatanem w tej czy innej przestrzeni.
Nie, znaczy broni na pewno w sytuacjach, kiedy, zwłaszcza kiedy doświadczy, wybraliśmy zło, tak? I nie możemy sobie tego wybaczyć. Wiemy, że Bóg nam wybaczył. Nie możemy sobie wybaczyć, nie możemy wybaczyć innym. A zło, zły cały czas nam podpowiada, że jesteś beznadziejny, w ogóle to już nie ma drogi i tak dalej. To, to jest oręż. Czyli Bóg, który nam daje prawdę o tym, że On usprawiedliwia, że On wyzwala i nic się nie zmieniło i On to cały czas robi. I to jest y, to narzędzie, ta prawda, którą mamy się obronić przed tym, co zło mówi, czyli obwarować się, powiedzieć, nie, mój Bóg mnie usprawiedliwia. I to ja muszę powiedzieć. Mój Bóg mnie usprawiedliwia. Mój Bóg we mnie wierzy. Mój Bóg. I teraz prosi, żeby Bóg stanął przy nas, tak? I żeby Bóg, y, stojąc przy nas od razu, kiedy on staje, zło wychodzi. Żeby y, i w ten sposób to doświadczenie usprawiedliwienia staje się wyzwoleniem.
Czyli to jest, czyli rzeczywiście jest to bardziej w, w, w obszar, obszar duchowy, a nie na przykład walki, nie wiem, o sprawiedliwość społeczną, czy jakiekolwiek rzeczy tego.
Mhm. Nie, nie.
Powiedzmy, że chcemy zmienić rzeczywistość, która nas otacza, tak? I więc bierzemy ten, ten od Boga oręż sprawiedliwości i zaczepny, i obronny. Będziemy się bronić przed tymi, którzy nas atakują, i będziemy atakować tych, którzy atakują nasze wartości.
Tak. Tak, no właśnie, bardzo popularna postawa, prawda?
Tak.
Natomiast nie, no tutaj dla chrześcijan jest, wzorcem jest postępowanie Pana Boga. No to jeżeli Pan Bóg tego nigdzie nie robi, tak? Pan Bóg nie rusza na faryzeuszy, tak? Z mieczem, pochodnią i z jakąś debatą słowną, walką, broną. Nigdzie Pan Bóg nie jest broniony. To papież Franciszek nas już nauczył, Boga się nie broni, tak? Bo Bóg jest Panem tego świata, nie wygłupiajmy się. Proklamujemy. I teraz walka wszelkiego rodzaju prowadzi do szukania argumentacji i do niszczenia i przesuwa naszą uwagę z Boga na, na te wszystkie nasze prawda, dziecięce wojny.
Mhm.
To w ogóle jest strata czasu. Wpuszczamy Pana Boga i pamiętamy, że to On jest Panem tego świata, a nie, a nie my. Tak? Więc to dla, dla zwykłej logiki nie opłaca nam się.
Mhm. Panie Jezu, dzisiaj jest czas upragniony. To dzisiaj jest ten czas Twojej łaski, ten czas, który się nie, nie kończy, bo Ty jesteś zawsze. Dzisiaj ja, Panie, staję. Staję w rzeczywistości wiary i otwieram Ci moje życie i moje serce, abyś wszedł i napełnił moje życie Twoją łaską, Twoim pokojem, Twoją miłością, Twoim zbawieniem. Nie chcę marnować życia dzisiaj, Panie, już więcej. Dlatego przyjmuję dzisiaj Twoją łaskę, Twoją miłość, Twoje światło do mojego życia. Dziękuję Ci za słowo, którym mnie dzisiaj zachęcasz do tego właśnie, abym już więcej mojego życia nie marnował, abym to kairos wykorzystał. Dzięki Ci, Panie, za to, że Twoja miłość, Twoja łaskawość nigdy się nie kończy, że Ty przechodzisz i jesteś cały czas, że to nie jest okienko transferowe, które trzeba wykorzystać, bo jak nie, to zginę, ale że Ty czekasz, aż ja otworzę moje serce. Czekasz, aż ja na Twoje pukanie odpowiem Ci pozytywnie. Wprowadzę Cię do swojego życia, a Ty je przemienisz.
Boże, błogosławię Cię, który pokazujesz nam kolejny raz dzisiaj, że przyjmowanie prawdy, którą o Tobie, Bogu działającym, Bogu zbawiającym, to jest podstawa. I że inaczej ktoś może z boku powiedzieć, ej no, ale stoisz największ-, przy największym bogactwie, przy osobie, która daje najgłębszą przestrzeń relacji i nie korzystasz? Błogosławię Cię, Boże, który nie zniechęciłeś się <laughs> nigdy tym brakiem korzystania z Ciebie, z Twojej miłości, z bliskości, którą nam proponujesz. I błogosławię Cię, Boże, że przy Tobie i w Tobie wszystko naprawdę inaczej wygląda. Błogosławię Cię, Panie, że nam to pokazujesz, że dajesz nam do tego dostęp. Błogosławię Cię, Boże, że w Twojej przestrzeni, za to, że pokazujesz nam, że w Twojej przestrzeni nie ma śmierci, w Twojej przestrzeni nie ma upokorzenia, w Twojej przestrzeni nie ma zniesławienia, w Twojej przestrzeni wszystko jest dalsze, wszystko jest ukierunkowane na bycie w bliskości, na, na doświadczanie tożsamości, spełnienia, obfitości. Błogosławię Cię, Boże, który nie, nie transformujesz naszej rzeczywistości na nierealną, ale pokazujesz nam, co w niej naprawdę jest. Jak Ty jesteś tutaj Panem i jak spojrzenie na Ciebie zmienia naszą percepcję. Proszę Cię, Panie, dzisiaj za wszystkich, którzy doświadczają jakiegokolwiek bólu, uciemiężenia, takiego poniżenia, odepchnięcia, gdzie te trudne emocje są silniejsze niż cokolwiek innego. Proszę Cię, Panie, o to, żebyś Ty dzisiaj tak mocno stanął im przed oczami, żebyś ich tak mocno dotknął, że Ty po prostu jesteś, tak? I że to, kim jesteś i to, jak jesteś zaangażowany w ich życie, sprawia, że nie są sami, a co więcej, że Ty naprawdę działasz. Proszę Cię, Panie, my potrzebujemy to widzieć, Ty o tym wiesz. I dzięki Ci za to, że, że pokazujesz. Tobie chwała, Boże. Amen.
Zapraszamy Cię, Panie, do życia każdego, kto dzisiaj tutaj z nami jest. Dotykaj, Panie, pukaj do serc i udzielaj Twych łask, Twojej miłości i pokoju, Twojego zbawienia dzisiaj każdemu, kto tego pragnie. Abyśmy coraz mocniej doświadczali, jak dobry jesteś, jak łaskawy jesteś, jak pełen miłości, która się nie kończy i jest bezwarunkowa. Oprosimy Cię, Panie, uczyń nas ludem zbawionym, który doświadcza radości zbawienia Twojego, Twojego bycia z, z Twoim ludem, w szczęściu, które się nie kończy. Amen.
Amen.
<clears throat> Podzielcie się, podzielcie się w komentarzach tym, czy wy już przeżyliście to swoje, to, to kairos, takie właśnie to, to doświadczenie Boga, który przychodzi, otworzyliście swoje serce i czy, czy wciąż czekacie? Ja miałem przez długi czas, powiem szczerze, właśnie takie, takie przekonanie co do tego kairos, dlatego, dlatego o tym też rozmawialiśmy, że to jest jakiś taki de facto chronos, taki czas w kalendarzu, że muszę być czujny, bo Bóg będzie przechodził i jak przegapię ten moment, to potem nie wiadomo, kiedy znowu będzie przechodził, czy znaczy może kiedyś będzie, nie? Ale nie, nie, nie wiemy do końca, więc pewności nie ma. To rodzi niesamowite napięcie. Nie? To nie jest życie w pokoju, to jest życie w napięciu, że możesz przegapić Boga.
I powtórzmy odpowiedź. Imię Boga brzmi Jestem. Stąd kiedy Jezus mówi czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny, mówi, bo Bóg jest teraz, tak? Nie, że kiedyś przyjdzie, tak, stój przy oknie. Nie, Bóg jest teraz. Czuwać, czyli myśleć. Być świadomym.
Komu jest mało słowa, to słuchajcie, już szykujcie sobie kalendarze, kalendarzyki swoje, wpisujcie you my god kropka p l jutro o dziewiętnastej trzydzieści czasu polskiego, spotkanie z Bogiem w Jego Słowie, ale nie w czytaniach liturgicznych tylko, to będzie Joanno.
Pieśni nad pieśniami, ostatni odcinek, więc zapraszamy, zamykamy semestr powoli, będą jeszcze zajęcia w wakacje, takie ad hoc, Takie free, tylko jakby po zgłoszeniu, że ktoś chce uczestniczyć.
Wow, super.
No i potem wystartujemy od nowego semestru, jak Pan Bóg da zdrowie, siłę i możliwości.
Super. Czyli to jest, słuchajcie, być może to jest to Kairos, słuchajcie, to jest... <laughs> Sta- ale w starym rozumieniu, ale w starym rozumieniu, że jak nie wykorzystacie tego okienka, to potem nie wiadomo, kiedy znowu siostrę Joannę na żywo zobaczycie i, i spotkacie na umygod kropka p l, bo tutaj, bo tu się spotykamy e, codziennie, to się nie kończy, więc e, no, korzystajcie, korzystajcie, póki jest.
<laughs> Yeah. Tak.
Pięknego dnia, cudownego tygodnia, niech wam Pan błogosławi, niech to będzie czas rzeczywiście Jego łaski doświadczanej w sposób szczególny. Do zobaczenia jutro. Z Bogiem.
Z Bogiem.